Fani Willis, ta właśnie pani, którą widać na ekranie, będzie bohaterką dzisiejszego materiału. Republikanka ze stanu Georgia, Charlize Byrd, złożyła w piątek uchwałę o postawieniu w stan oskarżenia, czyli impeachmentu, prokurator okręgowej, którą właśnie widzimy teraz na ekranie, hrabstwa Fulton, pani Fani Willis, oskarżając ją o nadużycia oraz o tyrańską stronniczość. Charlize Byrd w oświadczeniu z dnia 26 stycznia napisała, że przedstawiła uchwałę dotyczącą głosowania w sprawie zarzutów impeachmentu postawionych pani Fani Willis. Fani Willis to prokurator okręgowy hrabstwa Fulton, tak, tego właśnie sławnego hrabstwa Fulton w stanie Georgia, która wniosła sprawę dotyczącą ingerencji w wybory przeciwko Donaldowi Trumpowi. Donald Trump potępił tę sprawę jako sprawę motywowaną politycznie. Charlize Byrd oskarżyła panią Fani Willis o wykorzystywanie swojego urzędu nie w celu wymierzania sprawiedliwości, ale dla celów politycznych. Pani Willis ma całą listę potencjalnych konfliktów, które czynią ją niegodną i niezdolną do pełnienia funkcji prokuratora okręgowego w Fulton, stwierdziła pani Byrd w oświadczeniu. Od osoby wybranej na ten urząd oczekuje się przestrzegania prawa i niewykorzystywania swojego urzędu do celów politycznych. Pani Willis wniosła sprawę o ingerencję w wybory w 2020 roku przeciwko Donaldowi Trumpowi i kilkunastu współoskarżonym na podstawie prawa stanu Georgia dotyczącego zwalczania przestępczości zorganizowanej. Głównym tematem tej sprawy była rozmowa telefoniczna przeprowadzona przez Donalda Trumpa z sekretarzem stanu Georgia Bradem Raffenspergerem, w której prosił go o znalezienie wystarczającej liczby głosów, aby ogłosić go zwycięzcą w tym stanie. Pamiętamy, że w Fulton oczywiście były olbrzymie przekręty, jeżeli chodzi o głosowanie lub też liczenie głosów, które nie istniały. Donald Trump, który określił rozmowę telefoniczną z Raffenspergerem jako idealną, nazwał śledztwo pani Willis ściśle politycznym polowaniem na czarownicę. 10-stronicowa uchwała Izby Reprezentantów złożona w piątek przez panią Charlize Byrd przedstawia podstawy oskarżenia pani Willis o złamanie przysięgi przez funkcjonariusza publicznego zgodnie z artykułem kodeksu stanu Georgia, który stanowi, że każdy funkcjonariusz publiczny, który umyślnie narusza warunki złożonej przysięgi przewidzianej przez ustawę, po stwierdzeniu tego podlega karze pozbawienia wolności na okres nie krótszy niż rok i nie dłuższy niż 5 lat. Uchwała w sprawie impeachmentu zostaje podjęta tego samego dnia, w którym Senat stanu Georgia głosował za powołaniem komisji, która zbada różne zarzuty niewłaściwego postępowania wobec pani Willis, począwszy od oskarżeń o niewłaściwe postępowanie prokuratora, po pytania dotyczące wykorzystania funduszy publicznych i zarzuty dotyczące nieprofesjonalnych stosunków z głównym prokuratorem w tej sprawie. Tak więc jeżeli chodzi o panią Fani Willis, to jej tydzień nie był zbyt dobry. Przypomnę, że Fani Willis wyznaczyła do sprawy Donalda Trumpa prokuratora, który nie miał do tego kwalifikacji, ale również niedawno okazało się, że był jej kochankiem i czerpał duże korzyści finansowe z tej pozycji. W rezolucji w sprawie impeachmentu pani Fani Willis zarzuca się popełnienie aktów nadużycia, tyrańskiej stronniczości i ucisku w bezprawnym akcie oskarżenia postawionym Donaldowi Trumpowi i jego 18 współoskarżonym. W rezolucji uznano akt oskarżenia pani Willis za najpoważniejszy przypadek rażącego nadużycia dyskrecji, zarzucając jednocześnie, że prokurator hrabstwa Fulton rażąco naruszał składaną przez nią przysięgę, podczas której przysięgała, że będzie bezstronna. W rezolucji w sprawie impeachmentu zarzuca się również pani Willis, że nawiązała niewłaściwe i nieetyczne relacje z głównym prokuratorem Nathanem Wade, utrzymując jednocześnie, że czerpała z tej relacji korzyści. 19 zarzutów związanych z impeachmentem dotyczy zarzutów za ściganie przez panią Willis prezydenta Trumpa oraz 18 innych współoskarżonych na podstawie przepisów stanu Georgia dotyczących przestępczości zorganizowanej. Miało na celu to rozwój jej kariery politycznej, a zatem rażąco narusza jej przysięgę urzędową. Chociaż uchwała nie zawiera szczegółowych informacji na temat rzekomo politycznego charakteru oskarżenia, śledczy Izby wysunęli podobne twierdzenia. Pozostałe trzy artykuły impeachmentu dotyczą rzekomego dopełnienia się mściwości prokuratora, polegającej na zatajaniu przed ławą przysięgłych istotnych dowodów, rzekomo fałszywego twierdzenia, że nie jest posiadaczką żadnych publicznych pieniędzy należnych stanowi Georgia a jednocześnie zalega z opłatami za zwłokę wynikającą z jej kandydatury na urząd. Oraz jeszcze o złożeniu przysięgi, że przyjmie tylko zgodne z prawem wynagrodzenie, ale rzekomo czerpała korzyści ze swojego związku z panem Wade'em, który jest prokuratorem w tej sprawie i, tak jak powiedziałam wcześniej, jest również jej kochankiem. Lub też był jej kochankiem w czasie rozpoczęcia tej sprawy, tego dochodzenia. Po raz pierwszy pani Willis została oskarżona o utrzymywanie niewłaściwych relacji z panem Wade'em i czerpanie z nich korzyści finansowych na podstawie wniosku złożonego 8 stycznia przez Michaela Romana, jednego ze współoskarżonych w sprawie ze stanu Georgia, również z Donaldem Trumpem. Ale to jeszcze nie wszystko, to jeżeli chodzi o zły tydzień dla pani Fani Willis, ponieważ w czwartek również w sprawie pani Fani Willis podczas rozmowy przed Sądem Najwyższym hrabstwa Fulton biuro prokurator okręgowej Fani Willis przyznało, że dwukrotnie kontaktowało się pisemnie z Białym Domem w sprawie logistyki i procedur. Sędzia Sądu Najwyższego zapytał prawnika pani Fani Willis, czy jest coś na piśmie, co pokazuje komunikację między biurem a radcą prawnym Białego Domu, na co prawnik odpowiedział: otrzymaliśmy list z biura radcy prawnego Białego Domu dotyczący logistyki i procedur. Chce pan powiedzieć, że była tylko jedna pisemna komunikacja? Zapytał sędzia, na co padło wyjaśnienie od prawnika. Jeden list, cóż, były dwa pisma dotyczące procedur, sposobu przeprowadzania wywiadów z byłymi lub obecnymi urzędnikami Białego Domu. A co to była za rozprawa w czwartek? Czwartkowe przesłuchanie skupiało się na wniosku urzędnika Departamentu Sprawiedliwości Donalda Trumpa, Jeffrey'a Clarka, aby zmusić panią Willis, panią prokurator okręgową hrabstwa Fulton, do przekazania wszelkich dowodów, jakie posiada, wskazujące na spotkania z rządem federalnym, w tym z biurem radcy prawnego Białego Domu. A Jeffrey Clark to były urzędnik Departamentu Sprawiedliwości z administracji Donalda Trumpa oraz również współoskarżony w sprawie wniesionej przez panią Fani Willis przeciwko Donaldowi Trumpowi. Prawnik reprezentujący biuro Fani Willis powiedział w czwartek sędziemu, że pisma kierowane do biura radcy prawnego Białego Domu Bidena dotyczyły jedynie logistyki i procedur przesłuchania byłych lub obecnych urzędników Białego Domu i nie miały nic wspólnego z żadnymi dowodami związanymi z procesem. No ale myślę, że kolejne przesłuchania być może pokażą inne informacje i odkryją inne ciekawe fakty.
Z akt sprawy rozwodowej prokuratora specjalnego Nathana Wade'a, który pracuje dla Fani Willis, a również jest jej kochankiem lub też był jej kochankiem, z faktur, które przedłożył biuru prokuratora, wynika, że przynajmniej raz prosił o zwrot kosztów za spotkanie z doradcą Bidena w Białym Domu. Także wygląda na to, że biuro stanowe komunikowało się lub też otrzymywało wskazówki od Bidena dotyczące prowadzenia sprawy przeciwko Donaldowi Trumpowi. Jeżeli chodzi o Donalda Trumpa i o jego prawników, to jego prawnicy przez te wszystkie perypetie domagają się, aby Fani Willis została usunięta z prowadzenia tej sprawy. Na dzisiaj to wszystko. Do następnego razu.
The million dollar fascinating point.